Kto urodził się dnia 8 marca, lubi sporty, jest muzykalny i łatwo się wzrusza. Jest dość uparty i za swymi celami, jakie sobie nakreślił w życiu, idzie bez wahania, nie licząc się ze skutkami. Posiada zdolności organizacyjne i nie tylko potrafi organizować tłumy lub wojsko, ale również umie nimi rządzić. Lubi przygody i przejawia zamiłowanie do wszelkich sportów na powietrzu, co jednakże może mu grozić pewnymi niebezpieczeństwami, szczególnie w związku z kończynami. Ma zdolności naśladowcze, okazuje zainteresowania artystyczne i lubi samotne rozmyślania. Urodziny te dają zazwyczaj dwa typy. Typ niższy to jest człowiek nierozwinięty, to słaba istota opanowana przez uczucia i namiętności, a nierzadko również i przez nałogi. Wykazuje bowiem niezwykłą wrażliwość na narkotyki i gdy raz podpadnie pod ich działanie, z wielkim tylko trudem może zostać uleczony. Taki człowiek nie rozwija w sobie wyższych zdolności i nie pokazuje specjalnych wartości. Wyższy typ natomiast jest bardzo altruistyczny, obdarzony różnymi talentami i może osiągnąć wysoki stopień rozwoju. Jest to natura miłości, dążąca do połączenia się z drugą duszą. Czego się strzec winien? Grożą mu niebezpieczeństwa spowodowane rywalizacją o względy kobiet. Dążenie zaś do celu, który jest obcy zarówno jego naturze, jak i nie odpowiada jego zdolnościom, może go doprowadzić do życiowego załamania. Jak wychowywać dziecko tak urodzone? Może ono okazywać brak inicjatywy, ustępując zbyt łatwo i dając się krzywdzić bez skargi swym towarzyszom. Wychowawcy winni na to zwrócić uwagę, inaczej takie dziecko w życiu późniejszym może okazywać brak zdecydowania i wytrwałości w walkach życiowych. Należy używać wszelkich możliwych środków, aby rozbudzić w nim wiarę w siebie i swe zdolności, pewność siebie i niepoddawanie się przeciwnościom. Potrzebuje ono sympatycznego otoczenia, które by mogło ocenić jego subtelność i dobroduszność. Należy je przyzwyczajać do myślenia o przyszłości i do orientowania się w wydarzeniach życia praktycznego, zarówno jak i do liczenia się z groszem oraz przyuczać do systematyczności.